Związek Ochotniczych Straży Pożarnych przygotowuje strategię na następne pokolenia na perspektywę 2050 i zwracamy tam uwagę na trzy elementy. Po pierwsze, system ochrony ludności w Polsce ma charakter ochotniczy, samorządowy i państwowy. I te trzy słowa, ochotniczy, samorządowy i państwowy, odzwierciedlają też poziom zaangażowania, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi, sprzęt, wyposażenie, potencjał. I te trzy komponenty dopiero razem złączone mogą dawać skuteczny system ochrony ludności. Dlatego nie należy konfrontować tych różnych środowisk, a trzeba umiejętnie je łączyć. Po drugie, proponujemy, żeby wszystkie jednostki OSP stosownie do ich potencjału, możliwości, kwalifikacji, kompetencji, sprzętu, wyszkolenia znajdowały się w systemie państwowym, w krajowym systemie ratowniczym, bo to pozwoli zrealizować cel zasadniczy, to znaczy czas reakcji na poziomie mniejszym niż 5 minut. Jak wiadomo, jest to czas, który jest krytyczny z punktu widzenia uratowania człowieka poszkodowanego w wypadku.